Siemano, dzień dobry, pochwalony. Dzisiaj mam nietypowy temat dla Was. Na pogadankę, na słuchowisko, na to, żebyście sobie włożyli słuchawki do uszu, troszeczkę posłuchali. Troszeczkę innego spojrzenia na świat gier, który wymaga lekkiego poruszenia, myślę, że w świecie graczy, ażeby móc spojrzeć na świat gier troszeczkę inaczej. W tle będzie leciał Exfil. To jest gra, którą jeszcze będę sobie tłumaczył albo podpowiem wam, że coś taki projekt istnieje. Poopowiadam wam moją opinię na ten temat. Tutaj akurat mamy rozgrywkę z Tagardem i z Psznuziem i z innymi jakimiś gigaczadami. Bawiliśmy się świetnie i uważam, że gra ma bardzo fajny potencjał do tego, żeby zaistnieć na rynku, ale to na inny odcinek. Dzisiaj porozmawiajmy sobie o świecie gier z takiego troszeczkę innego całkowicie pułapu. I opowiem wam z punktu widzenia <laughs> i tu uwaga, ja ogólnie powtarzam, jestem mentalistą i moim konikiem jest świat mentalny, badanie umysłu, zachowań społecznych, socjotechnika, różne socjologiczne manipulacje, psychologia, psychoanaliza, okultyzm razem z tym całym duchowym różnym rozgardiaszem, który w swoich dziedzinach naukowych wpływa na mental. Czy tego byśmy tam chcieli, to jest w ogóle całkowicie inny temat, który można by było tutaj na tym kanale poruszyć, jeżeli będziecie chcieli. Sam okultyzm, jak dobrze wiecie, jest w pierdyliardzie gier, tylko wszystko jest brane jako taki freak. Ja mógłbym wam poopowiadać te głębie tego wszystkiego. To nie chodzi o to, że tam coś straszy albo jakieś inne rzeczy, tylko dlaczego pewne elementy się pojawiają, dlaczego pewne rzeczy przykuwają naszą uwagę, a my jesteśmy w świecie gier. Świat gier jest specyficzny. Świat gier jest cudownie zaprojektowaną szufladą dla ludzkich umysłów. Polega to na tym, że świat gier jest zbudowanym krajobrazem, w który twój mental się wtapia. Ty czujesz, że jesteś uczestnikiem tego świata. Ma tam być odpowiednia muzyka, ma tam być odpowiednia aranżacja graficzna, ma tam być jakieś korelacje z innymi graczami.
Na tyle mocno człowiek wchodzi w świat gier, że niejako wtłacza się w tą pozycję i umysł w pewnym momencie ma taki klik i przestaje rozpoznawać rzeczywistość. Do tego są potrzebne jeszcze dobrej jakości słuchawki. A żebyś założył, tak, założył, jedna ręka jest na klawiaturze, lewa przeważnie. <laughs> Kiedy to jest to taki tombak używania lewej ręki, czyli kreacji lewej ręki. Myszka jest prawa ręka, kreacja prawej ręki i dźwięk, który bezpośrednio, najlepiej stereo, wchodzi do twojego mentalnego świata. Razem im większy monitor, lepsza grafika, oczy nasycają się tym, co patrzysz i u ciebie jest klik w umyśle, klik i stajesz się tym światem. Dlatego VR, wszystkie te okulary VR jeszcze głębiej cię przenoszą. Jest to zrobione jak w tym filmie z Bruce'em Willisem, Surogaci, czy coś takiego, można sobie zobaczyć. Wirtual wchodzi do twojego umysłu i jeżeli ty masz życiowe przemyślenia, to on się nakłada bezpośrednio, nakłada się. Im dłużej siedzisz, godzinę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, dziesiątą, przypuśćmy, w świecie gier, to w pewnym momencie dwa filmy lecą i się stapiają. Jak często macie coś takiego, że na przykład gracie, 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 coś mocno wejdziecie w ten świat, wychodzicie na zewnątrz i macie wrażenie, że jeden świat od drugiego się odkleja i macie takie przebłyski, że nie wiem, pamiętam sam, jak na przykład w Tarkowie siedziałem godzinami, spędzałem czas i w pewnym momencie masz takie odruchy, że chciałbyś się wychylić za rogu <laughs> dosłownie budynku, żeby po prostu również spojrzeć i to z prawej strony, bo z lewej cię oczywiście więcej w Tarkowie widać, więc z prawej wychył robisz, robisz pika, żeby zobaczyć, czy ktoś idzie. <laughs> Albo na przykład w Hancie siedziałem i tam dużo kruków jest. I jak idziesz, to te kruki w momencie, kiedy jesteś za blisko, one odlatują, powiadamiają innych graczy o tym, że ty jesteś gdzieś w pobliżu tych kruków. Trzeba zobaczyć, skąd one startują i w którą stronę lecą. Wtedy wiadomo jest mniej więcej, gdzie jest twoje położenie. I pamiętam jak dziś, po wielogodzinnej sesji idę do sklepu, siedzi gołąb i odlatuje nagle. A ja mam wrażenie, taką myśl, że w tym momencie zostanę rozpoznany przez rzeczywistość.
I możemy to bagatelizować. Możemy to bagatelizować, mówić, haha, to jest tylko taka śruba, to jest tylko taka wkrętka, to jest tylko takie nałożenie. Tylko że umysł jest jak dziecko, on nie rozpoznaje tej wkrętki. I siedzę trochę w tym świecie gier. Znam się na mentalu i mogę wam powiedzieć, że świat gier jest naprawdę ekstra. Uwielbiam, będę siedział, będę grał, będę streamował, będę z wami rozmawiał, tylko trzeba pewną rzecz zauważyć. Jeżeli przekraczasz pewnego rodzaju barierę siedzenia w świecie gier, to jest taka możliwość, że zostaniesz odrealniony. Odrealniony od świata, w którym przebywasz. Wtedy może ci się sypnąć przyjaźń, sypnąć praca, sypnąć małżeństwo, sypnąć partnerstwo, sypnąć różne rodzinne sprawy, sypnąć, jeżeli jesteś starszym człowiekiem, tak jak ja, sypnąć relacje między tobą a dziećmi, ponieważ będziesz chciał przełożyć świat gier na ich zachowanie, a oni nie będą NPC-tami, którzy mają świadczyć ci i urozmaicać ci jeszcze ten umysł wychodzący z gry, idziesz do rodziny, a oni odgrywają inne role. Twój umysł po prostu dostaje bzika, dostaje pierdolca i on mówi, ty nie jesteś w moim świecie gier w tym momencie, jesteś NPC-tem, którego trzeba odwalić. I wtedy zaczyna się z partnerem, z żoną, nie wiem, z mężem, bo jeżeli jesteś graczką, nazwijmy to tak, może dochodzić do urojeń w twoim umyśle, kiedy ty chcesz przerzucić świat gier na rzeczywistość cię otaczającą i poprzez świat gier chcesz tej większej ilości dopaminy, większej ilości kortyzolu, większej ilości tych wszystkich zaangażowanych w świecie codziennym, bo świat codzienny staje się coraz nudniejszy, bo to takie jakieś rozmowy, bo tutaj nie ma takich różnego rodzaju emocji, nie ma różnego rodzaju podejścia, nie ma skradania się, nie ma one-hitowania, nie ma tego wszystkiego. Świat rzeczywisty staje się nudny, więc odpalasz to znowuż, żeby znowu to wejść, żeby się tym wszystkim ekscytować, żeby być jak najbardziej na bieżąco. Chcesz jeszcze w dodatku, bo tam ze stasza ci coś ucieknie, bo tam potwory, one czekają na to, żeby je zabić, a ty marnujesz czas na sen, marnujesz czas na to, żeby z rodziną przebywać, żeby z dzieckiem na rower wyjść. Marnujesz ten kurwa czas na to wszystko. Oni cię wkurwiają, że oni coś od ciebie chcą, że oni mają ochotę cokolwiek tobie mówić, czy oni nie mówić. Te rodzinne spotkania są takie tralalala, potem do roboty musisz iść, musisz to wszystko, a ty żyjesz, ja pierdolę, co ja bym zrobił, na pewno następnym razem tą misję inaczej przejdę, będę one-hitowa, nauczę się, zrobię gold challenge, zrobię taki challenge. Pierdoli się w głowie. I tu trzeba zachować pewnego rodzaju dystans. Po kilku godzinach powinieneś wyjść samotnie, bez rodziny, na spacer. Chociaż przejść się do sklepu z myślą oddzielenie tych dwóch obrazów, bo na oczach zostaje ślad. Ślad. Nie wiem, czy rozumiecie biochemia, jak wygląda biochemia człowieka. Ślad światła. Świat tego niebieskiego światła. Zostaje ślad. Tak jak ślad zostaje na twoim mentalu. I te obrazy w ten sposób cały czas jeszcze u ciebie migają. Tak samo jak dzieci. Bo my starsi to mówimy, jacy to kurwa jesteśmy zajebiście. Świat gier nie robi na nas wrażenia. Zobacz jak dzieci. Dzieci jak dostają komórkę, to one potrafią bardzo szybko zacząć operować. Dlaczego tak jest? Dlaczego one potrafią wejść w ten świat i potem siedzą przed bajkami w telewizji, bo to jest bardzo podobnie zbudowane, przed bajkami, one już tam są, ślina cieknie i powiedz im, żeby posprzątały w pokoju. Dostają kurwicy. Nie, nie będę tego robić, nie będę tamtego robić, to jest niedobre, ty rodzic jest kurwa zły i tak dalej. Bo naklejka jednego świata przebija się z naklejką drugiego świata i dochodzi do urojeń w twoim umyśle, w umyśle twojego dziecka i świat gier wtedy wypacza ci sposób myślenia. I to jest pułapka. Oprócz tego, że ja uwielbiam siedzieć w świecie gier, tylko ważne jest zrozumienie, jak to działa. Powinieneś mieć przy sobie wodę, powinieneś mieć przy sobie okulary na niebieskie światło, powinieneś robić pauzy, pół godziny idziesz na spacer, na przykład, znaczy na pół godziny na spacer, wracasz po kilku godzinach i ewentualnie odpalasz streama. Ale kurwa streamer tego nie zrobi, bo jest pieprzona widownia, bo on musi teraz robi, a elegancki wielki wiwat, wszyscy siedzą, on siedzi, bo hajs musi się zgadzać, wszyscy mają tararara, bo to musi być taki świat, a nie inny i tak dalej. Świat gier To świat urojeń. Urojeń pewnej fantazji i pewnego rodzaju wyobrażenia. Ja będę superbohaterem. Ja będę teraz kurwa komandosem. Ja będę teraz, nie wiem, chodził i tratatata robił lub różne inne rzeczy. On będzie teraz survival robił. <laughs> Większość tych ludzi i tak w survivalu by sobie nie poradziła. Ale mamy jakąś domieszkę tego fantastycznego świata, że jesteśmy w stanie przetrwać. Mamy normalnie aż wrażenie, że my byśmy też dali radę przetrwać. Ponieważ umysł asymiluje te obrazy, które widzi, do środka. Tak? Do środka. Na przykład, dlaczego jak tak dużo ludzi gra w brutalne gry, ja sam lubię, krew się leje, mózg paruje, tak? Później, jak oglądają jakieś naprawdę w 60. latach ubiegłego stulecia, jakby ludzie oglądali tak brutalne sceny, to by wyłączali, zasłaniali. Dzisiaj siedzimy i popcorn jemy. Ha, ha, patrz, głowę mu odcięło. Ha, ha, ale debil. Ha, ha. Rozumiecie? Przekroczyliśmy pewną barierę. Gry nas mają przystosować do brutalności tego świata i do pewnego rodzaju ewentualności i znieczulicy na to wszystko, co jest dookoła. Haha, związek się sypnął. Chuj, dobra, idę pograć. Haha, rodzina się sypie. Haha, kasa się sypie, to, tamto. Pasji nie mam, mam tylko gry, mam tylko gry. Musicie spojrzeć na to jeszcze raz. To nie znaczy, że macie przestać. To znaczy, że trzeba zrobić tu przearanżowanie systemu. Śrubokręt i przekręcasz pewnego rodzaju tik, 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 bo inaczej ten świat cię pochłonie, a ty zostajesz z ręką w nocniku, bo rachunki ci przyjdą. Więc trzeba robić pewien dystans cały czas, wiedzieć dlaczego i po co. I twoje zamierzenie, które jest zrodzone w twoim umyśle, musi być dominantem i rodzicem nad obrazem, który widzisz, żebyś mógł w każdym momencie odejść od ekranu i nie mieć tęsknoty za tym, że na przykład tak jak w Tarkowie, nie odbierę staszu, to mi się świat zawali, albo inni levelują, a ja nie leveluję, przez co mój bohater będzie dużo mniejszy, dużo słabszy i tak dalej. No i przyjdzie reset i tak wszystkich wyrówna. No i to nie jest tak, że ty musisz. Świat twój ma ci sprawiać radość i nie postradaj zmysłów grając, bo inaczej będziesz jednym z wielu, który potem idzie do ludzi i robi tak bo nie ma dialogu napisanego, który jest w scenariuszu. Nie ma zadania. Musisz się wypowiedzieć samodzielnie, konstruktywnie, kreatywnie. A tu jest a, Jakbym z botem rozmawiał. Pomyśl, powiedz coś o sobie. Za dużo filmów, za dużo gier, za dużo Netflixa. I potem jest dysonans poznawczy. Ty masz się wypowiedzieć, dać swoją kreatywną zdanie na jakiś temat, a ty no to ja macham ręką i myślę sobie, no przygłup. I idę dalej. Więc świat gier jest wspaniały. Wirtualny świat pochłania. Można po prostu wejść umysłem w ten świat i bawić się znakomicie. Ale zwróć uwagę, jak głęboko chcesz wejść, bo być może styki się kurwa popalą i zostaniesz w wirtualnym świecie jako jeden z tych podłączonych kablami jak w Matrixie. Będziesz tylko odgrywał sceny i wszystko to, co ci narzuci dany projekt. I między innymi taka ciekawostka. Są gry, które dosłownie ludzi w tyłek. Dosłownie. Ich producenci walą po prostu w chuja. I ludzie się na to godzą. Dlaczego? Bo to jest ich jedyny świat w ich mentalu, który oni rozpoznają. On się tak przeżarł i on rano wstaje i mówi, kurwa, muszę to odpalić. Nieważne już, co tam jest. Nieważne, że to działa w 3 klatkach. Nieważne, że lagi są, kurwa, na pół osiedla. Nieważne. Oni zawsze będzie tłumaczenie, a to takie było, to tak ma być, to ten. Ponieważ zżarty masz umysł już. Już nie rozpoznajesz, że twoje wymagania po prostu obniżyły się do poziomu 0. Ważne, żeby być w tym świecie, żeby właśnie w to robić. Gry miały sprawiać frajdę. Miałeś być kreatywny, konstruktywny. Już dużo większej konstruktywności ma Minecraft niż te wszystkie gry typu wsiąkłeś i zapomniałeś. <laughs> Zwróćcie na to uwagę. Pomyślcie, jak to można inaczej zaaranżować w swoim życiu. To ode mnie. Jak chcecie więcej takich przemyśleń, więcej kontentu takiego zarażającego was, z innego perspektywy patrząc na świat gier, dajcie mi znać. A w tle Exfil. A ja czasami streamuję, zapraszam, bawcie się dobrze, wpadajcie, porozmawiamy. I nie zawsze musimy tylko o grach. Pamiętajcie, pastor zajmuje się różnymi rzeczami, o których mało kto wie. Być może dotrzesz do jakichś tajemnic i meandrów umysłu, nie spodziewając się, że one tam siedzą. Witam w świecie gier, iluzji, wirtuała i wszystkie te wiary tego świata. <laughs> Pochwalony. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. <laughs>